Zapraszamy wszystkich na obchody drugiej rocznicy tragedii smoleńskiej, zamachu smoleńskiego, gdzie zginął prezydent Rzeczpospolitej Lech Kaczyński wraz z małżonką, prezydent na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski i także osoby z Krakowa, poseł PiS Zbigniew Wasserman i prezes IPN-u Janusz Kurtyka.
Ja chciałem w imieniu nas wszystkich spytać się, gdzie jest prezydent Krakowa? Gdzie są radni Krakowa? Gdzie są radni Sejmiku Województwa Małopolskiego? Gdzie są oficjalne władze tego miasta? Dlaczego ich tu dzisiaj nie ma? Dlaczego nie ma tu dzisiaj po 2 latach od tej tragedii pomnika poświęconego tragedii smoleńskiej? Wzywam wszystkich ludzi, którzy przychodzą tu od 2 lat, do tego, abyśmy mogli za rok odsłonić tu pomnik ofiar tragedii smoleńskiej. Wzywam ojców dominikanów o wyrażenie zgody, by stanął tu pomnik smoleński. Dziękuję.
Głos zabierze pan Grzegorz Surdy.
Adamie, ja myślę, że mogę ci odpowiedzieć, gdzie są. Tu są ci, którzy mieli potrzebę serca przyjść. Niewiele niestety do tej pory wiemy tak naprawdę o tragedii, która wydarzyła się 10 kwietnia. Ale wiemy na pewno, że do tej pory wytworzono wielką manipulację, stworzono wielki mechanizm dezinformacji. Informacje, które podawano zaraz w pierwszych minutach czy godzinach po katastrofie stoją w zupełnej sprzeczności z tym, co udało się na dzisiaj ustalić. Wiadomo, że w kabinie nie było generała Błasika, mimo że usilnie przedstawiano, iż to on wymusił lądowanie. Wiadomo, że samolot nie podchodził do lądowania, zbliżał się do wysokości krytycznej, do wysokości 100 metrów. Pytanie nasuwa się, dlaczego zszedł tak nisko. Wiadomo, że na pokładzie nie było żadnej paniki. Załoga prawidłowo wszystkie czynności wykonywało. To wiadomo.
Wiadomo, że naukowcy chcieli przeprowadzić również w polskich ośrodkach naukowo-badawczych pewien eksperyment, który przez naciski władz nie udało się do dzisiaj zrealizować, mimo że były uniwersytety pierwotnie gotowe do przeprowadzenia tego typu eksperymentu. Wiadomo, że do dzisiaj nie ma wraku samolotu w Polsce, pomimo że różne części w różnych miejscach znajdują się i znajdowały się. Wiadomo, że dokumentacja, którą nas uraczono zresztą po wielkich perturbacjach, jest w znacznym stopniu fałszowana czy nie trzymająca się żadnej kupy. Wiadomo, że sekcje zwłok, które następowały tu już w kraju, nijak mają się do tych sekcji, które podali Rosjanie. I wiele rzeczy nie wiadomo, ale to, co na pewno musimy uczynić, to domagać się do przeprowadzenia rzeczywistego, prawdziwego śledztwa, bo ono jest niezbędne do wyjaśnienia wszystkich kulisów, szczegółów tej katastrofy. Dotąd w Polsce nie będzie porządku, nie będzie porozumienia, dopóki tej historii nie da się w pełni wyjaśnić.
Szanowni Państwo, polityka powinna wspierać się na prawdzie. Niestety nasz naród został szczególnie doświadczony. To państwo, które pojawiło się w 1945, wsparło się na kłamstwie katyńskim. To państwo, w którym żyjemy dzisiaj, wspiera się niestety na kłamstwie smoleńskim.